Witam wszystkich. Najpierw najkrótszy dzień w roku, potem zacznie się już wszystko wydłużać. Mam nadzieję, że po Bożym Narodzeniu, oby nam wszystkim zdrowo i szczęśliwie przeszło, wszystko dobrze ruszy z kopyta, czyli krótko mówiąc, PiSowi zacznie iść źle. I tego nam wszystkim życzę. Dziękuję.
Ludzkim głosem przed Wigilią odzywam się do Państwa z najlepszymi życzeniami na te święta Narodzenia Pańskiego roku dwa tysiące dziewiętnastego i z Panem Bogiem w nowy rok. Wszystkiego dobrego.
Pokoju w sercu, dużo energii na co dzień, dużo łask od Pana Boga, sukcesów w nowym roku.
Szanowni Państwo, jesteście przez cały rok karmieni przez media, przez polityków bajkami, bezwartościowymi bajkami na temat sytuacji w Polsce. Ja Państwu życzę, żebyście znaleźli przez te święta chwilę, żeby przypomnieć sobie bajkę, która niesie wartościową treść, nowe szaty cesarza, w której to jedna tylko osoba, podobnie jak Konfederacja w Sejmie, zauważa, że król jest nagi.
Zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę też Państwu tego, aby ten czas spędzony z rodziną był czasem radości i refleksji, ponieważ świętujemy narodziny Zbawiciela. Życzę też Państwu wszelkich łask Bożych na rok dwa tysiące dwudziesty i wszelkiej pomyślności w pracach, które Państwo podejmujecie. Pozdrawiam.
W nowym roku życzę Państwu prezydenta z Konfederacji.
Wielu głębokich i radosnych przeżyć, wewnętrznego spokoju, wytrwałości i radości oraz błogosławieństwa Bożego w każdym dniu nadchodzącego nowego roku.
Moi drodzy, wesołych, pięknych świąt w jak najbardziej rodzinnej atmosferze. Zapomnijcie całkowicie o polityce, wyłączcie telefony, nie oglądajcie Kevina, tam się nic nie zmieniło w tym Kevinie, obiecuję wam, nie ma sensu po raz dwudziesty go oglądać. Bawcie się dobrze, odpoczywajcie, miejcie Konfederację w sercu.
Dużo zdrowia, miłości, radości oraz rodzinnej atmosfery przy świątecznym stole.
Prostych i niskich podatków na cały dwa tysiące dwudziesty rok.
Wszystkiego najlepszego w imieniu sekcji libertariańskiej Konfederacji. Kropka.
Tak, a ja życzę, żebyście się w te święta nie spinali, odpoczęli, wyluzowali. Jak nie macie tych dwunastu dań na e, stole wigilijnym, no to tam nic na siłę, no chleb też zaliczcie jako wigilijne dan- danie, czy mandarynki, to naprawdę e, nic złego się nie stanie. Także no, życzymy wam wesołych świąt. A jak nie macie Polsatu, no to też nie ma co płakać, że tego Kevina nie będzie, można w YouTubie włączyć.
I pamiętaj, że za każdym razem, kiedy łamiesz się opłatkiem, gdzieś na świecie płacze lewak.
Szczerze Państwu życzę, aby moc nowonarodzonego Chrystusa towarzyszyła Państwu i w trakcie tych świąt oraz przez cały dwa tysiące dwudziesty rok. Wszystkiego dobrego.
Ja z wnioskiem formalnym o udostępnienie tego nagrania. Konfederacja. Wolność i Niepodległość.